Witajcie. Od wczoraj jesteśmy świadkami nowej odsłony przemocy na terenie Bliskiego Wschodu. Miał miejsce zuchwały atak sił Hamasu na terytorium Izraela. Cała akcja, brutalna akcja, brutalne uderzenie miało miejsce w 50. rocznicę wojny Jom Kippur, kiedy siły egipsko-syryjskie doprowadziły do wspólnej inwazji na terytorium Izraela, co wywołało kryzys gabinetowy. Rząd Goldy Meir musiał ustąpić z spełnionej funkcji. Kryzys obecny przypomina tamten, jednak są pewne różnice, tak? Tutaj organizacja powiązana ściśle z Iranem realizuje plan agresji i doprowadzi on z pewnością do odwetu, który już ma miejsce, odwetu strony izraelskiej na terytorium strefy Gazy. Strefy Gazy, która jest bardzo hojnie opłacana przez społeczność międzynarodową, a jednak te pieniądze nie przekształciły tego niewielkiego, bo 400-kilometrowego pasa ziemi w drugie Monako. Stało się odwrotnie, jest to dzisiaj gniazdo niepokoju, źródło i centrum niepokoju, które spowoduje cały szereg komplikacji na Bliskim Wschodzie. Z pewnością partie prawicowe w Izraelu dojdą do głosu, które będą żądać odwetu jeszcze bardziej radykalnego, no bo jednak zginęło 700 obywateli Izraela, a zdaje się, że te liczby będą rosnąć, bo przecież cały jakby sztafaż tej operacji, sprzęt użyty przez stronę agresywną, czy też stronę inicjującą konflikt, no, prawda, rakiety wystrzeliwane z terytorium Gazy, no to jest coś, co generuje izraelską odpowiedź w postaci tej żelaznej kopuły i tutaj się oczywiście jeszcze rodzi pytanie o stosunek Rosji do tego, bo Rosja też na tym może wyciągnąć pewne korzyści. Może spowodować to ten kryzys przyjazne dla Moskwy casus belli, kiedy Amerykanie będą musieli dystrybuować pomoc zarówno dla Izraela i dla Kijowa. A to już nie jest takie wtedy wcale wygodne dla Waszyngtonu. Więc no, ta niewygoda, jaką jest ten nowe ognisko kryzysu na Bliskim Wschodzie, powoduje nowe komplikacje, no i przyczynia się do destabilizacji całego regionu. Destabilizacji, która może przynieść podobne efekty jak 50 lat temu, to znaczy Benjamin Netanyahu może podzielić los Goldy Meir, może ustąpić ze stanowiska i może to doprowadzić właśnie do nowego kryzysu, który wydźwignie siły skrajne w Izraelu, więc no, sytuacja jest dosyć trudna. Nawiasem mówiąc, na uboczu tego kryzysu rodzi się też pytanie o kondycję izraelskich służb. Dlaczego nie były w stanie wykryć przecież szalonych przygotowań do takiej operacji, tak? Koncentracji, nie wiem, buldożerów, aktywności na terenie strefy Gazy. Czyżby nitki izraelskiego wywiadu nie funkcjonowały? Być może skuteczność tego wywiadu roztopiła się w trakcie tego napięcia politycznego, które trwa od blisko 40 tygodni na terenie Izraela, kiedy to większość Izraelczyków protestuje w sprawie niezależności sądów, ponieważ droga polityczna Izraela bardzo przypomina polskie praktyki realizowane po 2015 roku. I jeden z filarów demokracji, jakim są wolne sądy, jest systematycznie demontowany zarówno nad Wisłą, jak i w Izraelu. A przypomnę, że są jeszcze trzy pozostałe filary demokracji: wolne media, wolne wybory oraz prawa mniejszości. I tutaj w Polsce też się bardzo obficie operuje pojęciem LGBT w ramach walki ideologicznej i tak dalej. Więc prawa mniejszości są zagrożone, prawa wolnych sądów są zagrożone, wolne media w Polsce też są zagrożone. I wreszcie wolne wybory, teraz też obserwujemy takie procesy. No i tutaj jest wspólny mianownik między Izraelem a Polską, mianowicie kwestia niezależności sądów też poruszyła miliony, szczególnie w Izraelu.
I być może to napięcie i to, co byliśmy ostatnio świadkami, być może ujemnie wpłynęło na jakość służb, które nie były w stanie wyśledzić sytuacji, która miała miejsce na terenie strefy Gazy. I sytuacja jest niewątpliwie trudna, ona jest dynamiczna, ona się zmienia i żywotność tej sytuacji będzie powodować to, że Izrael trochę przyćmi sprawy ukraińskie, nowy konflikt, nowe ognisko konfliktu, który będzie przykuwał z pewnością uwagę opinii publicznej. A co z tego się wyrodzi? Na pewno silniejsza pozycja Iranu, bo przecież Iran inspiruje zarówno Hezbollah, jak i Hamas. I sytuacja ta storpeduje wizję pokoju, która byłaby bliższa do zrealizowania, gdyby Izrael oraz Arabia Saudyjska nawiązały kontakty, bo Arabia Saudyjska to przecież bardzo ważny kraj w świecie arabskim. Zdaje się, że wizja tego pokoju oddala się, jak zresztą nie po raz pierwszy w dziejach Bliskiego Wschodu. Dziękuję pięknie.